Zapraszam Cię do tego, żebyś sobie zrobił listę rzeczy, o które się martwisz. Pamiętasz ten odcinek o zapisywaniu? Zapisywanie stwarza połączenia w mózgu i dzięki zapisywaniu budzisz w sobie świadomość. Cześć, nazywam się Anna Saj i żyję według planu. Witam Cię na moim kanale. Witam Cię w przestrzeni, która ma na celu doprowadzenie Cię do miejsca Twojego przeznaczenia. Ta przestrzeń ma na celu pomoc Ci w odkryciu tego, kim tak naprawdę jesteś. Dlatego, że ja wierzę, że Twój potencjał nie jest w pełni wykorzystany. Dzisiaj chcę Cię zachęcić do tego, żebyś komentował, żebyś udostępniał, żebyś subskrybował i lajkował te treści, bo one sprawiają, że te treści mają coraz większy zasięg. Komentuj. Ja czytam te komentarze, które piszecie i dzięki tym komentarzom mogę też inspirować się co do kontentu, który poruszam. Ktoś napisał w komentarzu o tym, żebym częściej podawała konkretne namiary biblijne, dlatego że chciałby, żeby jakby w Biblii inspirować się do tych działań, do tych wyzwań, które daję. I moja odpowiedź jest taka. Mam swój planer, który wydałam na przełomie tego roku i w tym planerze 365 razy powtórzyłam: poszukaj w Biblii. I powtórzyłam to 365 razy, dlatego że moim celem nie jest zrobienie rzeczy za ciebie. Ja chcę, żebyś ty wziął Biblię i zaczął szukać w niej treści, które ciebie inspirują. Ja chcę cię zainspirować do tego, żebyś otworzył Biblię i żebyś sprawdził, czy to, co mówię, jest zgodne ze Słowem Bożym. Ja chcę cię zainspirować, żebyś wyciągnął Biblię, przeczytał historie, które tam są opisane, znalazł teksty, które cię inspirują i żebyś dał się dotknąć Słowem Bożym. Dlatego szukaj w Biblii sam. Ja nie będę robić tego za ciebie. Moim celem jest uwolnienie twojego potencjału, pomoc ci w tym, żeby wyszło na jaw to, kim tak naprawdę jesteś. Dzisiaj kilka słów o przeszłości. Przeszłość to jest coś, co się już wydarzyło, czasami bardzo, bardzo dawno temu. Dla niektórych z nas niektóre wydarzenia z przeszłości wydają się bardzo realne, prawdziwe, tak jakby wydarzyły się wczoraj. Są bardzo wyraźne. I to jest często naszym kłopotem. To jest O tym mówił Jezus, kiedy chodził po ziemi i mówił, żeby przerzucać swoje troski na Niego. Mówił o tym też w kontekście twojego mentalnego rozwoju. Dlatego, że to, co jest w twojej głowie, to, co się wydarzyło, te miliony wspomnień, które masz, one zamieszkały w twojej podświadomości i ty je nosisz. I to jest konkretny ciężar, który często przygniata, dlatego że wspomnienie o niektórych wydarzeniach doprowadza cię do tego, że twoje emocje stają się wzburzone, że dopada cię smutek, dopada cię gorycz, rozgoryczenie, takie zniechęcenie. A ty masz zadanie do wypełnienia tutaj na ziemi i żeby to zadanie wypełnić, potrzebujesz mieć dobry nastrój, potrzebujesz być zmotywowany, potrzebujesz być nastawiony na rozwiązania. Często jest tak, że przeszłość nas trzyma jakby w karbach, trzyma nas i ściska i doprowadza do tego, że nasza radość z życia jest ogołocona. I często jest tak, że przeszłość zdeterminowała twoją przyszłość. Determinizm jest pogański. Tak? Wszystkie determinizmy są pogańskie, dlatego że one mówią do ciebie o tym, że ty nie masz na nic wpływu, że ty sobie z niczym nie poradzisz, że to wszystko to są twoi rodzice, twoja historia, twoje środowisko, twoje otoczenie, twój szef, twoja mama, twój tato, twoja żona, twoje dzieci. Tymczasem Bóg stworzył człowieka i uczynił go wolnym. I powiedział mu: wybieraj. Chcę cię zachęcić do tego, żebyś na poważnie potraktował słowo życia o tym, żeby nie wracać do tego, co było, ale żeby swoje decyzje oprzeć w oparciu o to, co jest dla mnie dobre i co chcę osiągnąć. Zapisz rzeczy, których wspomnienie wywołuje w tobie smutek, wywołuje w tobie jakąś traumę. Zapisz sobie rzeczy, o których myślisz, że gdyby one się nie zadziały, to twoje życie dzisiaj wyglądałoby inaczej. Zrób sobie listę rzeczy, które miały negatywny wpływ na twoje życie. I zauważysz, że to wszystko to są rzeczy, które się wydarzyły. Niektóre z nich wydarzyły się już dawno temu. Po co się tego trzymasz? Co ci to daje, że do tego wracasz? Bądź skupiony na celu, który masz do osiągnięcia. Bądź skupiony na odkryciu tego, co jest w twoim wnętrzu i bądź skupiony na zadaniach, które masz do wykonania. Odnawiaj swoje wnętrze. Odnawiaj swoją świadomość, odnawiaj swoją podświadomość i wyciągaj z podświadomości to, co jest ciężarem i świadomie decyduj, że do tych rzeczy wracał już nie będziesz.
Możesz to zrobić w oparciu o tą listę, do której cię namawiam. Świadomie zdecyduj. Do tych wspomnień wracać już nie będę i nie wracaj. A jeśli one znowu przyjdą, to znowu przypomnij sobie o tym, że zdecydowałem, że do tego wracał nie będę. I nie wracaj do tego, aż w końcu nauczysz siebie tego, że nie wracasz do tego, co było, a jesteś skupiony na tym, co jest przed tobą, że jesteś skupiony na tym, jakie masz cele i zadania do wykonania. No cóż, przeszłość była i ona już ci nic nie zrobi. I przestań wołać do świata, popatrzcie, co oni mi zrobili. I przestań usprawiedliwiać siebie tym, no inni też tak robią jak ja, więc ja mogę sobie tak zrobić. Zacznij myśleć o tym, że jesteś ważny, że ważne rzeczy masz do wypełnienia i tego się trzymaj. Zacznij myśleć kategoriami takimi, jakie Bóg złożył w twoim wnętrzu. Masz zapis boskości w swoim DNA. No wiem, dla niektórych to brzmi po prostu strasznie. Jak można powiedzieć, że Bóg zapisał swoje DNA w naszym ciele? Tak, zapisał. Jesteś do Niego podobny. Możesz tworzyć, możesz inspirować, możesz kochać, możesz budzić ludzi do działania. Możesz być tym, który panuje na tej ziemi w Jego imieniu, bo zostałeś tutaj postawiony w określonym celu. Jeszcze raz, namawiam cię do tego. Zrezygnuj z ciągłego wracania do tego, co było. Wyciągnij wnioski z przeszłości, wyciągnij wnioski ze swoich złych zachowań po to, żeby tych błędów nie powielać w przyszłości, bo od tego, jaką dzisiaj podejmiesz decyzję, zależy twoje jutro. Więc bądź skupiony na tej jednej rzeczy, żeby dzisiaj zdecydować dobrze. To co? Umówieni jesteśmy na subskrybowanie, na lajkowanie, na udostępnianie. Ciągle nie wiem, co na jakim kanale się robi, ale ty na pewno wiesz lepiej ode mnie, bo zakładam, że jesteś młodszy ode mnie. Bardzo ci dziękuję, że jesteś tutaj ze mną. Pozdrawiam cię. I nie daj się okłamać, że jesteś marnością nad marnościami.